Takich danych, ile jest nieodwodnionych, bo jeśli nawet są nieodwodniane przez nasze urządzenia, czyli nie ma wprowadzania wód do kanalizacji miejskiej, to jest wiele ulic w Pile, które są położone na terenach, gdzie są możliwości rozsączenia tych wód opadowych i tam się tak dzieje. Natomiast nie zamyka to sprawy naszych działań w zakresie, dalszych działań w zakresie poprawy tej usługi. Ja już kiedyś wspominałem, że spółka kilka lat temu sporządziła taki obszerny dokument, zamówiła sporządzenie dokumentu, który się nazywa, dosyć długa nazwa jest Perspektywiczny wieloletni plan zagospodarowania wód opadowych i roztopowych na terenie miasta Piły. Ten plan w oparciu głównie o pewne obliczenia hydrauliczne i o prognozowane opady, no pokazuje, w których miejscach mamy słabe punkty i pokazuje, co jeszcze w tym zakresie spółka powinna zrobić. Jest to oczywiście program na wiele, wiele lat, bo na przykład w zakresie zbiorników retencyjnych, których, przypomnę, mamy dwa podziemne w tej chwili w Pile, jeden w zasadzie stary, naturalny zbiornik przy Placu Inwalidów, to taki, czyli trzy można powiedzieć, to zbiorników potrzebnych jest prawie 30. Tak ten plan wykazuje, czyli dosyć sporo jeszcze w tym zakresie jest pracy przed wodociągami. Natomiast jeśli chodzi o sieci, to w zasadzie w tej chwili po zakończeniu ulicy Kossaka, to była jedna z największych inwestycji, w tym roku jest zaplanowane zakończenie, ostatni etap. 4 lata, ponad 4 lata pracowaliśmy nad tym. <clears throat> To w zakresie sieci mogę powiedzieć, że chyba skupimy się w tej chwili na nowych ulicach, ewentualnie na remontach sieci istniejących. Takie coś będzie miało miejsce na przykład w rejonie ulic Kwiatowej, Zygmunta Starego, Placu Staszica. Ponieważ jest to centrum miasta, to tam remont połączony jest z poprawą retencji, czyli przy okazji remontu będziemy zwiększali na tyle, ile oczywiście pozwalają warunki, średnicę tej kanalizacji, ponieważ nie ma możliwości ulokowania w tamtym miejscu zbiornika retencyjnego. I w tym kierunku będą szły kolejne działania remontowo-inwestycyjne wodociągów miejskich, w zakresie oczywiście wód opadowych.
Dziękuję bardzo. Panie prezesie, teraz, czy pan wspominał o autopoprawce?
Na komisji. Bardzo proszę.
Tak, proszę Państwa, w projekcie uchwały znalazł się błąd. Ja tutaj jej nie mam, ale pamiętam mniej więcej, że chodzi o wykreślenie w tym, że w tym tekście takiego zapisu, że proponowana stawka nie ulegnie zmianie.
W uzasadnieniu.
W uzasadnieniu, tak.
Okej, dziękuję bardzo.
Ponieważ ona no, według propozycji ulega zmianie z 9 na 10 groszy.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Lucjan Szutkowski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedłożony projekt uchwały bez wątpienia również dotyczy bardzo ważnej sfery, jakim jest odbiór wód opadowych, które decydują nie tylko o tym, czy ulice są podtapiane, czy nie, ale decyduje też o tym, czy przypadkiem nie są podtapiane piwnice w naszych domach, jeśli powiedzmy ta instalacja niezbyt dobrze działa, a przede wszystkim decyduje o jakości wód w naszej rzece, czemu mają służyć różnego typu instalacje oczyszczające te wody opadowe. To oczywiście wymaga kontynuowania działalności inwestycyjnej i stałej poprawy tej sieci. Natomiast jestem jedną z tych osób, która nie do końca zgadza się z filozofią rozliczania tego typu kosztów, które moim zdaniem od zawsze należałoby rozliczać w inny sposób. Dlaczego? Ponieważ mam ciągle wątpliwość, czy wszystkie dachy, które są w tym mieście i wszystkie powierzchnie utwardzone są rozliczane z tychże opłat. Czy nie jest przypadkiem tak, że płacą ci, którzy składają deklaracje, a nie płacą ci, którzy zapomnieli złożyć takie deklaracje? Stąd też powiedzmy ten wysiłek utrzymania tejże sieci niekoniecznie we właściwy sposób się rozkłada. Na posiedzeniu komisji uzyskałem od pana prezesa informację, że problem ten w ciągu najbliższych kilku miesięcy do końca wyjaśni i być może sytuacja na przyszłość ulegnie poprawie co do powszechności egzekwowania opłat za wody opadowe, ponieważ będzie miało to w przyszłości wpływ na kolejne podwyżki. Jeśli po prostu zwiększymy ilość tych, którzy odpowiadają za opłaty za wody opadowe, to presja na kolejne podwyżki w kolejnych latach będzie po prostu ulegała zmniejszeniu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę teraz pan przewodniczący Jacek Bogusławski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałbym tylko potwierdzić, że na posiedzeniu Komisji Gospodarki Miejskiej jednogłośnie zaakceptowaliśmy ten projekt z autopoprawką zgłoszoną tutaj przez pana prezesa. A korzystając z okazji, tu nawiązując do słów kolegi radnego Lucjana Szutkowskiego, mam pytanie, może pan nam też przytoczy, jakie były uzasadnienia wyroków sądowych osób, które kwestionowały tą opłatę. Jak sąd odnosił się do, uzasadniając pozytywne tutaj dla państwa, dla nas uzasadnienie wyroku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, otwieram dyskusję. Komisja Spraw Społecznych, tak? Pan przewodniczący chciałby się wypowiedzieć, bardzo proszę.
Komisja Spraw Społecznych głosowała, że cena brutto za odprowadzenie ścieków opadowych i roztopowych pozostaje na poziomie roku poprzedniego.
Głosowanie było zupełnie nieuprawnione, ponieważ nie została o to poproszona, ale można przecież dać temu wyraz teraz głosując. Proszę Państwa, czy są dalsze zgłoszenia? Nie widzę. Zamykam dyskusję, przystępujemy do głosowania. Przepraszam. Właśnie tak zerknąłem na pana prezesa, ale w nieśmiałości swojej nie zgłosił się do odpowiedzi. Teraz to czyni. Bardzo proszę.
Jeśli chodzi, proszę Państwa, o uzasadnienia wyroków sądów w zakresie ponoszenia tej opłaty, to zawsze są jednoznaczne, mianowicie to jest, proszę Państwa, to nie jest podatek. Ja zawsze walczę z tym stwierdzeniem, często nazywany podatkiem od deszczu. Nie ma czegoś takiego. To jest, proszę Państwa, opłata za pewną usługę. Za usługę, którą świadczymy tym, którzy mają powierzchnie utwardzone, mogą do kanalizacji miejskiej, która jest własnością wodociągów pilskich, wprowadzać te wody, a my je podczyszczamy, odprowadzamy do rzeki. W związku z tym wykładnia sądów jest następująca. Skoro nikt, czy ten zgłaszający pretensje nie kwestionuje tego, że usługa została wykonana, to za tą usługę należy zapłacić, bo spółka poniosła z tego tytułu koszty. I generalnie na tym się uzasadnienie wyroków opiera. Za usługę, która została wykonana, w myśl zresztą wiążącej nas umowy z każdym klientem, klient jest zobowiązany zapłacić, a nie uchylać się od tej zapłaty.
Dziękuję bardzo. Czy są dalsze zgłoszenia? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zatwierdzenia taryfy dla zbiorowego odprowadzania ścieków opadowych i roztopowych na okres od 1 marca 2016 roku do dnia 28 lutego 2017 roku wraz z autopoprawką? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Stwierdzam, że większością głosów uchwała została przyjęta. Proszę Państwa, a teraz kolejny. Pan prezes, bardzo proszę.
Chciałem, proszę Państwa, podziękować Państwu za zrozumienie propozycji wodociągów i podkreślić, że jest to kolejny rok, w którym w Pile, to nie jest tak oczywiste w Polsce, jest to też rzadkość. Radni podejmują pozytywną uchwałę dotyczącą zmian tych cen. A tym samym, proszę Państwa, podziękować za to, że przyczyniacie się do tego, że z roku na rok wodociągi miejskie mogą poprawiać zarówno jakość świadczonych usług, jak również mogą inwestować w to, co jest po prostu niezbędne.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, przed nami teraz ósmy punkt porządku obrad. Jest to projekt uchwały w sprawie przygotowania przez prezydenta miasta Piły projektu uchwały Rady Miasta Piły w sprawie zasad i warunków sytuowania obiektów małej architektury, tablic reklamowych i urządzeń reklamowych oraz ogrodzeń, ich gabarytów, standardów jakościowych oraz rodzajów materiałów budowlanych, z jakich mogą być wykonane. Długa uchwała, bardzo ważna. Rozpoczyna długą drogę. Ja, tak jak w druku numer 383 o wypowiedź, w związku z tym poproszę w imieniu prezydenta panią dyrektor Miejskiej Pracowni Urbanistycznej, panią Iwonę Wojtecką. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedstawiam projekt uchwały w sprawie przygotowania przez prezydenta projektu uchwały dotyczących właśnie zasad i warunków sytuowania obiektów reklamowych. Tak powiem w skrócie, jest to uchwała początkowa, która rozpoczyna cały tryb przygotowania materiału, który będzie tworzył zasady sytuowania tych obiektów w mieście, w tym szyldów, obiektów małej architektury oraz również ogrodzeń. Pan prezydent podjął te działania w celu przeciwdziałania takiemu chaosowi w tej przestrzeni publicznej miasta. Ten chaos reklamowy już jest bardzo widoczny na ulicach Piły. W celu opracowania tego dokumentu, co umożliwia nam nowa ustawa krajobrazowa, powołał zespół do spraw opracowania tego dokumentu, zespół ośmioosobowy. Przewodniczy pani prezydent Dudzińska tym pracom. Rozpoczęliśmy już tak jakby pierwszym spotkaniem ten cały cykl naszych spotkań, poprzez przygotowanie inwentaryzacji miasta i chcemy dalej włączyć w tę pracę mieszkańców miasta Piły. Przygotujemy cały pakiet pytań, które w postaci ankiety będą dostępne oraz pewnie spotkania z mieszkańcami, żeby dowiedzieć się, jakie zdanie jest na ten temat wszystkich współużytkowników tej przestrzeni publicznej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poproszę o opinię Komisji Gospodarki Miejskiej. Pan przewodniczący Jacek Bogusławski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Komisja Gospodarki Miejskiej, pochylając się nad tym projektem uchwały, otrzymując informację tutaj od pani dyrektor w stosunku do osób, które będą miały się zajmować tą sprawą, uznała jednogłośnie, że ten projekt jest akceptowalny, szczególnie gdy dostaliśmy informację, że będą też konsultacje z przedsiębiorcami, z firmami, które zawodowo zajmują się tą problematyką, sprawami reklamy i ten zespół poprzez połączenie konsultacji z mieszkańcami powinien dać nam w naszym mieście sytuację taką, że nie będzie takiego reklamowego chaosu, a będziemy dumni z naszego miasta, jak będą osoby przyjeżdżały, czy po kampaniach wyborczych, czy poprzez różnych akcjach reklamowych różnych instytucji. Będziemy miastem przyjaznym i widok, który na co dzień tu pracujemy nad jego estetyką, będzie odpowiedni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Pani radna Teresa Kasior, bardzo proszę.
Pani dyrektor, czy mogłabym poprosić o przedstawienie składu zespołu?
Bardzo proszę, pani dyrektor.
Dziękuję.
Zespół został powołany 22 grudnia 2015. W skład zespołu już nie będę dokładnie czytać, czego dotyczy. Przed chwilą to zostało przeczytane. Pan prezydent powołał następujące osoby. Przewodniczący zespołu pani prezydent Beata Dudzińska, zastępca przewodniczącego dyrektor Miejskiej Pracowni Iwona Wojtecka, członkowie zespołu Beata Tubicz-Sobieszczańska, zastępca dyrektora Miejskiej Pracowni Urbanistycznej, Mirosława Maćkowiak-Długosz, zastępca dyrektora Wydziału Architektury, Pani Izabela Jagła, główny specjalista w referacie podatków i opłat lokalnych, pan Miron Tadych, podinspektor Wydziału Gospodarki Nieruchomościami, pan Roman Chwaliszewski, kierownik Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków w Poznaniu, delegatura w Pile i pan Tadeusz Witoch, specjalista w Zarządzie Dróg i Zieleni. Dodam jeszcze, że osoby nie zostały wybrane przypadkowo. To są osoby, które w tych poszczególnych jednostkach, wydziałach zajmują się problemami również związanymi ze zmianami ustaw, które ta ustawa krajobrazowa wprowadziła. Ustawa krajobrazowa to jest zmiana 10 ustaw, w tym o drogach publicznych, o zabytkach, prawo budowlane, ustawa o planowaniu i tak dalej, i tak dalej, o podatkach, więc te osoby jakby są wybrane celowo, dlatego że ta praca będzie wielowątkowa nad tą uchwałą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę o opinię, przepraszam, poproszę o wypowiedź pana przewodniczącego Pawła Jarczaka.
Dziękuję, panie przewodniczący. Pani dyrektor, nasunęły mi się dwa krótkie pytania. Rozumiem, że powołany zespół opracuje zasady dotyczące powstawania nowych jakby reklam czy innych. Rozumiem, że do zasad, które zespół wypracuje, będziemy musieli też dostosować już istniejące reklamy na terenie miasta. I drugie pytanie, które teraz mi się nasunęło. Czy będzie to dotyczyło terenu całej gminy, czy tylko terenów należących do gminy Piła? Mam na myśli na przykład innych właścicieli, inne jednostki samorządu terytorialnego. Czy to również będzie ich obowiązywało? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę o odpowiedź.
Ustawa reguluje to jednoznacznie. Obszarem uchwały będzie objęte całe miasto. Oczywiście z wyłączeniem terenów zamkniętych, które są określone w ustawie. U nas takich terenów nie ma, bo na terenach zamkniętych te, które mamy, one wchodzą jakby w zakres tych regulacji. Druga sprawa, czy będą dotyczyły wszystkich? Oczywiście tak. I inwestorów prywatnych, i wszystkich przedsiębiorców, tak jak studium. Obszarem tej uchwały będzie objęty cały teren, czyli w granicach administracyjnych miasta. Drugie pytanie dotyczyło tych uregulowań, kiedy one wchodzą w życie i jaki będzie długi czas na dostosowanie tych reklam, które są w tej chwili. Przewidujemy, że około 2 lat, ponieważ przygotowanie tej uchwały Będzie w trybie ustawy o planowaniu bardzo podobne do miejscowego planu zagospodarowania. Ta procedura została w tej ustawie w tej chwili określona i będzie trwała razem z opracowaniem nie mniej niż rok. I dalej ustawodawca przyjmuje, że terminem wprowadzenia tych przepisów, czyli tych zasad ustalonych w uchwale dla pojedynczego właściciela nieruchomości, który na przykład taką reklamę w tej chwili posiada, będzie okres nie krótszy niż 12 miesięcy. Więc sumując, mamy okres roku na przygotowanie, w pełni uchwalenie i skonsultowanie z mieszkańcami tejże uchwały i dalej okres, który będzie w tej uchwale określony, czyli nie mniej niż 12 miesięcy na dostosowanie tego, co jest, do reguł, które się znajdą w przepisie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie widzę dalszych zgłoszeń. Zamykam dyskusję, przystępujemy do głosowania. Proszę Państwa, kto z Pań i Panów Radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie przygotowania przez Prezydenta Miasta Piły projektu uchwały Rady Miasta Piły w sprawie zasad i warunków sytuowania obiektów małej architektury, tablic reklamowych i urządzeń reklamowych oraz ogrodzeń, ich gabarytów, standardów jakościowych oraz rodzajów materiałów budowlanych, z jakich mają być wykonane? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że większością głosów uchwała została przyjęta. Proszę Państwa, zarządzam 15-minutową przerwę do godziny 14:15. Dziękuję.